Dobry wieczór, moi kochani. Dzisiaj mamy <laughs> podwójną transmisję. Kot ustawił mi właściwie dwie kamery, nie wiem, w którą patrzeć, bo tutaj mam Facebook, a tutaj mam YouTube. Więc jeśli nie dacie rady nas oglądać dzisiaj na Facebooku, to zapraszamy na nasz kanał YouTube. Tam są też inne szeptanki, cała reszta. Część darmowych medytacji i, i kawałeczek nasz. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Moi kochani, zbliża się pełnia i tak poczułam, że jesteśmy wypełnieni różnymi emocjami. I kończy się kolejny kurs Hiartu. Kobietki przechodzą kolejne procesy, uczą się siebie. Dokonują się w tych paniach zmiany. Moje dziewczyny rozświetlone kolorami, rozświetlone kontaktem ze sobą, mówią o zmianach. Ja jestem zachwycona tymi zmianami. To jest coś, co daje mi skrzydeł, te zmiany, zmiany w Was. To, że mogę dać Wam narzędzia, które potem wykorzystujecie w domach. Wtedy, kiedy jesteście u siebie, kiedy przychodzi jakiś trudniejszy dzień, możecie usiąść, malować, możecie pracować ze sobą. No właśnie, i te zmiany. Wy się zmieniacie i jesteście tak bardzo szczęśliwe z tej zmiany. Całe promieniejecie. Dotknęłyście siebie, dotknęłyście swojej duszy i wszystko w sobie zaczynacie układać. Wszystko jest dokładnie tak, jak ma być. A wasze otoczenie patrzy, patrzy i się dziwi. Jesteście inne. Ale najpierw opowiem wam o czymś, co zdarzyło mi się w życiu.
Kiedy jeszcze mieszkałam w Bydgoszczy, w Polsce, miałam swoją firmę i przyjaciółki. Przez długi czas w moim życiu farbowałam włosy na rudo. Bardzo dobrze się czułam w tym kolorze. Ale proces moich zmian był na tyle silny, że w pewnym momencie uznałam, że koniec farbowania, że potrzebuję siebie naturalnej. Przestałam farbować. Okazało się, że cała moja głowa jest siwa. Te włosy, które widzicie, one są naturalnie siwe. Są prawdziwe. Moje przyjaciółki patrzyły na mnie z niedowierzaniem. Nakłaniały mnie i prosiły, żebym poszła do fryzjera, żebym zafarbowała z powrotem włosy na rudo. Chciały mi nawet w ramach prezentu podarować wizytę u fryzjera. Ja konsekwentnie mówiłam, nie, to jest moja zmiana. Te włosy są częścią mnie. Jeśli mnie kochacie, bardzo was proszę, zaakceptujcie to, jaka jestem. Moja konsekwencja była taka, że w pewnym momencie z półdługich włosów ścięłam się na centymetrowo, centymetrowego jeżyka. Ja byłam sobą zachwycona, podobałam się sobie ogromnie. A moje przyjaciółki z przerażeniem patrzyły. Z przerażeniem. I wiecie, przyjrzałam się wówczas ich lękowi. Przyjrzałam się temu, co stoi za tą chęcią zrobienia mi dobrze, tem-, temu, żebym się dostosowała do nich. To był lęk, że one pod swoimi farbowanymi włosami mają właśnie takie siwe. Takie włosy, które są najbardziej prawdziwe. One nie chciały przyjąć swojej zmiany. Przecież każdy z nas każdego dnia jest o jeden dzień starszy. A ciało ma to do siebie, że ulega pewnym zmianom. Ja zmianę wynikającą z wieku przyjmuję z radością. Chylę nisko czoła wszystkim tym zmianom, których doświadczam. Moje koleżanki miały z tym problem. Ja to rozumiałam, ale w żaden sposób nie oczekiwałam, że one przestaną farbować włosy. Ja byłam szczęśliwa, że one są szczęśliwe, mając kolorowe włosy. Ja chciałam mieć swoje. Co z tego wynika, z tej opowieści o moich włosach i farbowaniu i o zmianie? Otóż wynika to to, Że ich miłość do siebie i lęk przed tym, że coś się w nich zmienia, coś, na co nie mają wpływu i coś się zmienia we mnie, na co nie mają wpływu, jest tak bardzo wielki, że próbowały zmusić mnie do pozostania w danym miejscu. Ja poszłam do przodu, one zostały, mają prawo. Zerkam czasami u nich, do nich sprawdzam, czy są szczęśliwe. Mówią, że są. Ja jestem. Jestem szczęśliwa. Przyjmuję każdego dnia, każdą nową zmianę, bo przecież wszystko tak naprawdę jest zmianą. Tak naprawdę jedyną pewną rzeczą w życiu jest zmiana. Ale jak pomóc takim ludziom, którzy patrzą i nie dowierzają naszym zmianom? Zostawić ich w tym niedowierzaniu. Mają prawo się dziwić. Kiedy zaczniecie przekonywać na siłę, żeby zaufali, będą jeszcze bardziej się dziwili, jeszcze bardziej będą podważali tym zmianom. Bądźcie sobą. Każdego dnia po prostu bądźcie sobą. Ale bycie sobą wtedy, kiedy jesteście w relacji, na przykład w małżeństwie i zmieniacie się. Mąż patrzy i któregoś dnia mówi, ty jesteś zupełnie innym człowiekiem. Ja bym za taką kobietę, z taką kobietą bym się nie ożenił, mówi taki mąż. No, ty się zmieniłaś. On został. Dlaczego tak się stało? Dlatego, że ty każdego dnia szłaś do przodu, a on został. Często na sofie, z pilotem, być może z pokalem piwa, na zdrowie. A ty poszłaś, kochana, do przodu w swoim rozwoju. Jak sądzę, mówiłaś mu o tym, by chwycił cię za rękę, byście poszli razem, razem pod górkę. Bo kiedy jedno idzie, a drugie się zmęczy, to drugie, to to pierwsze czeka. Daje przestrzeń na odpoczynek, na zebranie sił. Ale on mówił, nie, daj mi spokój. Jaka zmiana? Czemu ja mam przestać jeść mięso? Czemu ja mam zacząć chodzić na długie spacery? Czemu mam zacząć czytać książki?
Ty chodziłaś na długie spacery sama. Ty czytałaś książki sama. Nie miałaś z kim opowiedzieć, komu opowiedzieć o tych książkach, bo on był w swoim świecie, nie chciał uczestniczyć w twoim świecie. Twoja zmiana zaskoczyła go wtedy, kiedy ty byłaś już gotowa szeroko rozwinąć skrzydła, a on patrzył w zadziwieniu. Obca baba. Ano obca, bo się zmieniła wtedy, kiedy on był zajęty sobą w swoim świecie. Nie zauważał, kiedy ty się zmieniałaś. Nie słuchał, kiedy mówiłaś, że mm, moja droga to jest twoje życie. I co teraz zrobić? Co zrobić z takim małżonkiem, który na tej sofie tupie nogami, że ty się zmieniłaś, że jesteś obcym człowiekiem? Przytulić go, powiedzieć mu, że się go kocha, dać mu szansę na zmianę, pokazać mu drogę, zaakceptować go takiego, jaki jest, bo może chce siedzieć na tej kanapie, ma prawo przecież. Ale pamiętajcie, kochani, nikt z nas nie ma prawa najmniejszego, by niewolić nas w swoich oczekiwaniach. Więc jeśli macie przestrzeń się zmieniać i idziecie do przodu, a z tyłu zostają ludzie, to być może jest czas przytulić, pocałować w nosek, powiedzieć do widzenia, może jeszcze się kiedyś spotkamy i ruszyć w swoją drogę, w swoim tempie, na swoich nogach, iść do przodu, bo po to tu jesteśmy, byśmy szli do przodu. Życie nie zaczyna i nie kończy się na sofie, ale życie w szczęściu to jest właśnie ta droga. Więc jeśli jesteś szczęśliwa w drodze, to oczekuj cudów. One przyjdą, jeśli tylko wypełnisz się spokojem i zaufaniem. Obiecuję ci, obiecuję ci, że na tej drodze spotkasz cudownych ludzi, którzy będą cię wspierać, którzy będą patrzeć na ciebie i mówić, czy mogę chwilę albo dłużej pójść z tobą? Czy mogę być tak blisko ciebie, bo masz światło wewnętrzne?
Pamiętajcie, że zawsze jest obok Was ktoś. Tylko otwórzcie się na to. A że ta sofa i pokal tam został, tak bardzo mi przykro. Ale jedyną pewną rzeczą w życiu jest zmiana. I zmiana nie dzieje się tak. To jest proces. Jeśli ktoś, z kim jesteście, nie zauważył tego procesu, to znaczy, że był wam obcy, zanim wy zaczęliście się, zaczęłyście się zmieniać. Czy ktoś z was ma teraz do mnie jakieś pytanie? Parę, parę pytań z radością odpowiem. Widzę, że dziewczyny, moje uczennice piszą o swojej zmianie. Tak, moje kochane, jesteście moim światłem na mojej drodze. Jesteście tym, co dodaje mi uśmiechu co dnia. Bardzo się, bardzo Wam dziękuję, że tak cudownie się zmieniacie. I ufam, że wszystko dzieje się dla naszego najwyższego dobra, waszego, waszych najbliższych. Mamy jakieś pytania? Konrad, ktoś pisze pytanie. Nie, nie ma. Nie ma. Dobrze. To ja żegnam się z Wami. W środę następne spotkanie, następne szeptanki. Dobranoc. A poczekaj, poczekaj, bo tutaj jakaś Joanna chce zapytać o coś. Tak, Wioletko, nie ma co się cofać do tyłu, bo cofanie się jest robienie sobie krzywdy. Co Pani zdaniem wspiera proces zmiany? Proces zmiany dzieje się, kiedy masz kontakt z duszą, więc moim zdaniem proces zmiany wspiera właśnie kontakt z duszą, spokój, cisza i równowaga. Wtedy, kiedy słuchasz siebie. To jest właśnie zmiana wynikająca z siebie. Bo wówczas pracujesz dla siebie, zmiana się dzieje dla ciebie.
Tak. Za parę dni zrobię sobie urlop, ale szeptanki będą. Więc zapraszam Was w środę na szeptanki, żebyście mogli sobie ze mną poszeptać. A co jeśli lęk cały czas utrudnia zmianę? Kiedy lęk utrudnia zmianę, wówczas przytulamy się jeszcze mocniej do duszy i prosimy ją o wsparcie. My w Purity mamy parę sposobów na to, żeby dotknąć lęku i spojrzeć w niego i powiedzieć: ja odchodzę. I lęk zostaje na sofie. I jak już ucałujemy te noski i powiemy pa, a towarzystwo zaczyna atakować, jak rozmawiać? Przede wszystkim szanując Aleksandru siebie. Kiedy ty szanujesz siebie, oczekujesz szacunku też od innych. I wówczas ci, którzy atakują, przestają mieć do ciebie dostęp. Bywa jednak tak, że to niezwykle uparte istoty, które na siłę chcą mieć ciebie we władaniu. Wówczas ja proponuję z ogromną miłością do siebie powiedzieć jasno i wyraźnie: stop, postawić granice i zadbać o siebie. Skąd wiadomo, czy ta zmiana będzie najlepsza dla nas? Jeśli pracujesz z duszą i ufasz temu, to tak się po prostu dzieje. A skąd wiadomo, że nie, że pozostanie w tym miejscu, które ciebie krzywdzi, kiedy czujesz, że się nie mieścisz już do tego pudełeczka, czy to jest dla ciebie najlepsze? Oczywiście, nikt nie powiedział, że zmiana będzie łatwa. Zmiana dzieje się w nieoczekiwany sposób. Zmiana to jest coś, nad czym nigdy nie masz kontroli. Ale czy masz kontrolę i możliwość bezpiecznego siedzenia w pudełeczku? Czy jesteś tam na pewno bezpieczna? Sylwia, a kto ci daje prawo zachęcać innych do zmiany? Warto ich zostawić sobą. Jeśli ty się zmienisz, twoja wibracja się podnosi, inni widzą to i to jest właśnie szansa na to, żeby się zmienili. Grzegorzu, ja też ciebie tulę z miłością. Cieszę się, że jesteś.
Tyle zupełnie nowych ludzi do nas przychodzi. Jestem z tego powodu bardzo szczęśliwa. Cieszę się. To miał być krótki live. Zatem do zobaczenia za tydzień. Przytulam Was do serca. Wypełniam Was miłością. Wysyłam Wam światełko i niech dzieje się wszystko dla, dla Waszego najwyższego dobra. I oby zmiany następowały spokojnie i w akceptacji Waszej i Waszego otoczenia. Buziaki, dobranoc. Katarzyna.